Pan poseł Tomasz Zimoch, Polska 2050. Się zbliża. Coraz bliżej, coraz jest. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. W postępowaniu przed sądami administracyjnymi na wniosek adresata doręczenie będzie mogło być dokonane na wskazany przez niego adres skrytki pocztowej. Wreszcie! Aż dziwne, że nikt wcześniej nie wpadł na taki pomysł. Brawa dla autora petycji. To pan Karol Pachnik, który we wrześniu 2020 roku skierował petycję do Senatu. Zwrócił uwagę na to, że postępowanie sądowo-administracyjne to pierwsza regulacja procedur sądowych, która umożliwia w pełni dwustronną komunikację elektroniczną z sądami administracyjnymi. W tym zakresie, zdaniem autora petycji, mecenasa Karola Pachnika, regulacja jest wzorcowa. Ale jak zauważył dalej, do tej pory nie przewidziano możliwości doręczania pism sądowych na adres skrytki pocztowej, a takie regulacje znajdują się przecież w Kodeksie Postępowania Karnego i w Kodeksie Postępowania Cywilnego. Raz jeszcze brawa dla pana Karola. Wiwat adwokatura! Co ciekawe, mecenas Pachnik jest autorem i innych petycji. Mam nadzieję, a docierają do mnie takie sygnały, panie ministrze, że Ministerstwo Sprawiedliwości będzie otwarte na nowe propozycje regulacji, a podobno niektóre petycje są tam u was w ministerstwie hamowane. A przecież siła obywatelskich petycji jest ogromna. A przy okazji ogromna prośba do pana, panie marszałku. Czy nie można by zapraszać do Sejmu autorów petycji, kiedy procedujemy projekty ustaw, które powstały właśnie na podstawie tych petycji? Spróbujmy wprowadzić taki zwyczaj i szkoda, że dzisiaj pan Karol Pachnik nie jest tu z nami w Sejmie. Raz jeszcze gratulacje dla adwokata Karola Pachnika. Przyjmijmy tę ustawę w trybie minimax, czyli minimum słów, minimum sporów, a maksimum dobrego prawa, nawet jak ta ustawa liczy tylko 2 artykuły. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie, panie pośle, i chciałem panu powiedzieć, że panie pośle, pana uwaga zostanie wzięta pod uwagę, gdyż akurat jako wicemarszałek odpowiadam za Komisję Petycji i muszę przegadać to z szefem Komisji Petycji i oczywiście z panią marszałek Sejmu. Może to dobry pomysł. Dziękuję bardzo za ten pomysł. No proszę bardzo, szanujemy pana partię.